Długo nie musiałem czekać, bo chłopak jest naprawdę całkiem nieźle punktualny. No, raptem 3 minuty się spóźnił. Cześć Norbert.
Cześć Michał.
Przyjechaliśmy tutaj po co?
No słuchaj, tak jak rozmawialiśmy przez telefon, przyjechaliśmy po to, żeby Ci pokazać, na czym polega jakby smarowanie silnika, na czym polegają oleje silnikowe, jak one działają, jaką spełniają funkcję, nie tylko smarującą, ale też czyszczącą i być może nawet oszczędzającą, tak, niektóre podzespoły silnika. Mam kilka rzeczy, które przygotowałem i będę chciał Ci pokazać. Będziemy mieć test pomiarowy na hamowni potem, czyli jeszcze tego testu w zasadzie nikt nie robił na tym oleju takiego, żeby pokazać, jaka jest różnica. Nie wiem, co wyjdzie. No to
Czyli po prostu na jednym pomierzymy na jednym oleju, a potem pomierzymy po zmianie, tak?
na jednej zmianie. Tak jest.
Podejrzewam, że na Sorta będziemy.
Tak, zmienimy na Sorta. Zmienimy na Sorta z tego względu, że ja go już dość długo testuję i jestem przekonany do tego, że jest dużo lepszy jakościowo, bo producent bardzo dba o jakość i pilnuje tego za wszelką cenę. I też pokażemy Ci taki mały test na maszynie, o której Ci opowiadałem, w porównaniu do innych olei, o których Cię poprosiłem wcześniej, tak, żebyś przygotował.
Bo ja mam dla Ciebie 5 olejów, 4 oleje tak naprawdę, Ty masz piąty.
4 oleje, tak, mój będzie piąty.
No to później Ci opowiem, pokażę Ci, jakie oleje udało mi się upolować, choć nie do końca wiem po co, ale podejrzewam, że będziemy coś porównywać.
Będziemy porównywać właśnie różne oleje i ile one wytrzymują. Wszystkiego się dowiesz na teście, wszystko wytłumaczę.
I pamiętasz, co mi obiecałeś przez telefon? Obiecałeś mi, że po dzisiejszym dniu będę uważał, że Sort jest tak naprawdę skonstruowany, jak ty to powiedziałeś, ze zmielonych jednorożców, że jest po prostu olejem cudownym. I zastanawiam się, jak ty to zrobisz, że ja tak będę myślał.
<laughs> Nie cudownym, chociaż uważam, że produkt jest sam w sobie doskonały.
<laughs> Magiczny.
Doskonały.
Okej.
Jeśli chodzi o możliwie wykorzystanie technologii, którą mamy obecnie na świecie, producent wykorzystuje najwyższą jakość, a nie robi tego masowo, chociaż dostępność produktu jest dość duża, natomiast mówię, pilnuje tej jakości i jest doskonały w swojej formie.
Dobra, cut the bullshit, robimy robotę, co?
Tak jest. Michał, to jest to urządzenie, o którym Ci mówiłem, które pokazuje tak naprawdę wytrzymałość filmu olejowego.
Mhm.
Polega to na ścieraniu się dwóch takich samych materiałów na kręcącej się rolce. Tą drugą dociskamy do niej podczas pracy maszyny i widzimy, jak szybko dany olej potrafi się, że tak powiem, zużyć, przestać smarować. Trzeć o siebie będziemy dwie rolki pochodzące z łożyska, to jest stal nierdzewna, tak samo twarda. Zresztą oglądałeś tutaj te rolki, widzisz, że one są wszystkie takie same i wykonamy to porównanie na jednej rolce.
To będzie ta sama rolka, którą Będziesz obracał po prostu, tak?
Dokładnie tak. Będziemy zaznaczać każdy test po kolei, każdego oleju, który przygotowałeś.
No właśnie, bo poprosiłeś mnie o przywiezienie olejów. Ja przywiozłem 4 bańki litrowe olejów. To są oleje o lepkości 10W40. 3 z nich są w pełni syntetyczne. Jednego nie udało mi się znaleźć w pełni syntetycznego, ale chciałem, żeby on był, bo jest to po prostu popularny olej, który możemy znaleźć bardzo łatwo i szczególnie używać na, powiedzmy, na dolewki. Gdzieś tam na stacji benzynowej.
Zgadza się.
Może ja przedstawię te oleje. Nie chcę tu robić ani kryptoreklamy, ani nikomu robić krzywdy, tak, ani antyreklamy, ale powiedzmy dla sprytnych niektórzy może się domyślą, a nie będziemy mówili wprost.
Ani anty.
To jest olej z coffee shopu, bo kraj pochodzenia tego oleju nam się tak właśnie kojarzy. Tutaj kolejny olej to jest olej, który przedstawia właśnie tak, nazwijmy to, ogniste zwierzę. Następny olej to jest właśnie popularny olej z bardzo popularnej polskiej stacji benzynowej, właśnie najczęściej dolewany przez nas awaryjnie po spojrzeniu na poziom oleju, że jest go po prostu za mało, na tak zwane dolewki. No i tutaj mamy olej o charakterystycznym kolorze i najpopularniejszy. Jeżeli myślicie o jakimś oleju motocyklowym, takim najbardziej popularnym, to na pewno właśnie ta marka stoi Wam przed oczami. I to jest właśnie on. No i tutaj mamy zawodnika Ligi ponoć światowej.
Zgadza się.
Będziemy to sprawdzali. I to jest Sort. Też 100% syntetyczny 10W40. Także te wszystkie oleje oprócz tego jednego są w pełni syntetyczne. Zobaczymy, czy to ma jakieś znaczenie.
Zgadza się.
No dobrze, to co? Zaczynamy?
Przechodzimy do testu. Nawet kropelka tego
Nabijania kiełbasy.
może popsuć porównanie.
Tam kichę wetknąć. O, to.
Magię, tak.
Słuchaj, urządzenie pokazuje nam kilka parametrów. Mamy amperomierz, czyli pokazujące obciążenie na silniku podczas pracy silnika i kręcącej się rolki. Następny parametr to jest taki, że dociskamy roleczkę i tu mamy siłę docisku. Czyli powiedzmy będziemy go grzali na pierwszej kresce od dołu.
Czyli właśnie grzali powiedziałeś. Na początku dajemy mu chwilkę złapać ciepła.
Tak, dajemy mu ciepła, ponieważ oleje, większość olei, jak wszystkie silnikowe, potrzebują tej temperatury pracy złapać troszeczkę. Przeważnie jest to między 90 a 100 stopni. Natomiast każdy ma troszeczkę inne te swoje parametry, gdzie jest najbardziej skuteczny, tak?
Dlatego właśnie nie można dawać ognia na zimny.
Potem będziemy płynnie zwiększać obciążenie i zobaczymy, w którym momencie który olej przestanie smarować i spowoduje zatarcie się rolek.
Ok, i będziemy to widzieć na amperomierzu, będziemy mieli wyrzut.
Będziemy widzieć, ponieważ amperomierz tak. Amperomierz generalnie będzie, pobór będzie maksymalnie możliwy, a rolka będzie stała w miejscu.
A rolka może się zatrzymać. Ok, dobra, no to co, zaczynamy.
Zgadza się. Uruchamiamy maszynę i aplikujemy pierwszy olej.
Z coffee shopu.
Olej z konopi.
Będzie można obserwować, jak się ładnie wykłada film olejowy na rolce. O, jest tłusto, nie? Ładnie się wyłożył.
Pięknie.
I przechodzimy do sprawdzenia. Można uruchomić stoper.
Tak, wiem.
Grzejemy go delikatnie. Nie zdążyłem nic zrobić. Nie zdążyłem nic zrobić. Cały czas obciążenie to samo. Zerwał się film olejowy. Możemy...
Okej, czyli już nie chroni.
Już nie chroni. Zwiększam. Koniec. Matowe wżery, matowe, tak. Oznaczymy go jako pierwszy ten test, tak? Jedną kreseczką. Wywalamy stary olej. No i niestety opiłki z rolki zostają u nas tak naprawdę analogicznie w misce olejowej.
Mhm.
Korek ma przeważnie magnes, który zbiera te wszystkie wytarte elementy silnika. Wyczyściliśmy sobie, przekręcamy rolkę o kilka stopni, tak żeby wytrzeć nowy ślad. Co tu wlewamy? Ogniste zwierzę. Ja tu przesuwam, żebyśmy mieli kolejny nowy ślad obok. Nie po wytartej nawierzchni, tylko bo widzisz, tu jest zero. Jak dotkniesz, to jest, poczujesz, że to jest krzywe, tak?
Tak.
Czuć, że jest zużycie, tak?
Tak.
Lejemy teraz ogniste zwierzę, jak nazwałeś swój olej. O. I wykonujemy dokładnie tę samą czynność. Ja Cię poproszę o czas. Nawet nie jestem w stanie go zagrzać. Temperatura rośnie.
20 już. Można nacisnąć.
Naciskamy. Czyli dwie próby wykonane, analogicznie podobnie wyszły, no za długo nie wytrzymał ten olej. Uważam tak, tyle co mam doświadczenia w tym, że są raczej średnie. Znowu przekręcimy go tutaj dalej, żeby kolejny ślad sobie zrobić. Olej na dolewki, czyli z popularnej stacji benzynowej.
Benzynowej.
Uruchamiamy i jedziemy. Jest na pusto. No i poproszę. Podobnie. No i są trzy kreseczki. Przekręcimy na kolejny nowy ślad. I znowu nowa bieżnia. I co? Najpopularniejszy. Czy będzie różnica?
No, jest cichszy.
Jest cichszy, no.
Zdecydowanie cichszy.
Możemy?
20 sekund.
Proszę bardzo.
Strasznie szybko się zerwał, prawda?
Tak.
Złapał tą niebezpieczną granicę dla niego, że on już nie będzie spełniał swoich właściwości.
Mhm. No to też jestem w szoku, bo to jest syntetyczny olej. Szczerze mówiąc, stawiałem właśnie na niego, że tutaj będzie bardzo duża różnica.
Wszystko, no.
Rzeczywiście była różnica na początku, przy małym obciążeniu w dźwięku, tak, czyli po prostu mniej tam...
Zgadza się. Było ciszej. Tak.
No, był film olejowy, który chronił, tak, ale w pewnym momencie przy przyłożeniu tej większej siły dużej nie.
Zgadza się. A siły jeszcze nie było bardzo dużej przyłożonej. Michał, wiesz co, wrócimy do tego, ale chciałbym Ci pokazać jeszcze dwa jakby inne testy na tej samej maszynie naszego oleju. Przekręcimy rolkę na nowy ślad, ale zostaniemy na starej bieżni, aby ta zużyta bieżnia bardziej wydrapywała tą rolkę. I zobaczymy, co się wydarzy.
Mhm. Myślę, że ty wiesz, co się wydarzy już.
No, kilka razy już to robiłem, także wiem. Jest, dziękuję, jakaś, prawda?
Wspomniałem.
Dziękuję. Mamy taką wartość jak tamte oleje. Nacisk.
Mhm.
Dołożymy trochę, tak? Dalej jedziemy na uszkodzenie powierzchni.
No zacieraj to.
No to próbuję. No, nie chcę słowu urwać. Jaki mamy efekt?
Okej.
Na uszkodzonej powierzchni.
No niewielki. W porównaniu do tego, co było wcześniej.
To uszkodzenie tak naprawdę powstało, gdy on był jeszcze chłodny. Jak już złapał swoją temperaturę pracy, no spowodował zerowe zużycie późniejsze.
Mhm.
I przekręcamy rolkę na nowo.
Mhm.
Czyli tam, gdzie już jechaliśmy teoretycznie. Jeszcze raz pojedziemy po niej. Czyli po tym razie, jakbyśmy zmienili olej tak naprawdę w silniku drugi raz na sortę. Przejechali 10 tysięcy, zmienili jeszcze raz. Proszę. Proszę. Nie masz więcej siły? Śniadania nie zjadłeś?
Jeszcze tutaj palcem sobie pomogę.
No dobrze, mamy już abstrakcyjnie dużą siłę.
Tak, warunki tragiczne.
Porównajmy uszkodzenie do poprzedniego, czyli na tej bieżni, która już była lekko zużyta. Widać różnicę gołym okiem.
No tu praktycznie nie ma wżeru w ogóle. No to jest tylko zerwany.
Dokładnie tak. Wyobraź sobie panewki w silniku, tak, zęby w skrzyni.
Mhm. Mhm.
Jak tam następuje duże wyciskanie przy dużych przyspieszeniach, zmiana biegu jest z 1 na 2 albo 2 na 3 bardzo przy dużych obrotach. Ten bieg się wkleja. Dobrze by było, żeby ten olej nie puszczał tamtego filmu. No właśnie to zrobił Sort, że oszczędza nam zużycie.
Słuchaj, teraz zdemontowaliśmy miskę olejową z sortem. Mamy szansę uratować tą jednostkę silnikową, przez to, że olej Sorta zapewnia bardzo mocną ochronę, także jak go tam nie ma, czyli został tylko użyty raz, prawda? Proszę bardzo, to już nie ma, bo nie mamy porównania, ale mierz, oczywiście mierz.
Tak, w sumie tak.
Tamte oleje się już zacierały, tylko że tam jeszcze był olej.
No była kąpiel jakaś
A tutaj nie ma nic.
Że Sort się nie stosuje do każdego, to ma tylko jedno ostrzeżenie.
Pierwszy test. To jest drugi.
Mhm.
Nieważne, czy to jest ktokolwiek.
To jest trzeci.
Nie.
To jest czwarty. Czyli ten najlepszy, tak jak tak, najlepszy, a to mamy Sorta.
Czyli ten najlepszy, no i rzeczywiście najlepszy. No dobra, no i rzeczywiście na samym końcu go praktycznie nie widać.
Mamy. Na samym końcu zrobiliśmy tak, ostatni taki test, jak poprzednie oleje, czyli w najbardziej dogodnych warunkach. No i pokazuje to po prostu, że zużycie jest dużo mniejsze, co może spowodować mniejsze zużycie paliwa, oszczędność panewek w trakcie eksploatacji. No.
Będę zaskoczony jeszcze bardziej, bo ty mówisz, że ty się chcesz ścigać na tym oleju, ale no nie do końca chce mi się wierzyć, że on będzie sprawi, że twój motocykl będzie mocniejszy na tym.
Nie będzie mocniejszy, spowoduje mniejszą utratę mocy, jaką by tak naprawdę realnie będzie mocniejszy, jakby postawisz ten sam silnik motocykl.
No czyli tak naprawdę no właśnie, czyli efekt tuningu jeszcze dodatkowo wprowadzisz, zmieniając olej na Sort z tego najpopularniejszego, który był wlany wcześniej przez poprzedniego właściciela, tak jak mówiłeś.
Tak, zgadza się. Zgadza się. Zresztą będziemy widzieć, jaki czerwony olej zlewamy, taki jak tutaj najpopularniejszy, właśnie taki był wlany. Celowo go nie wymieniałem wcześniej, żeby właśnie ten test był najbardziej miarodajny. Wsadzimy motocykl na hamownię, zamontujemy go, zrobimy 3 pomiary sobie na najpopularniejszym, zmienimy olej na Sort i zobaczymy, co wykres pokaże, bo tak naprawdę sam jestem ciekaw, ponieważ jeszcze w samochodach, bo też oczywiście mam olej do samochodów, ale w motocyklach silniki są i tak bardzo wyżyłowane. Są to wolnosące jednostki i ta różnica przy zmianie oleju wcale nie musi być aż taka duża, ale być może w pewnych zakresach, gdzie było mu ciężej na zwykłym oleju, na sorcie będzie miał lżej i to pokaże wtedy wykres, nie?
Będę widział opis
Na napoje.
No dobra, to czyli co? Było głośno.
Było głośno.
Wymieniliśmy olej, zrobiliśmy na tej samej hamowni, przez tego samego człowieka, ta sama temperatura otoczenia, ciśnienie otoczenia, ten sam człowiek, trzy pomiary, tak?
Ta sama temperatura, to samo ciśnienie. Zgadza się.
I dodatkowo jeszcze nie było żadnych trików typu smarowanie łańcucha, spuszczanie lub pompowanie opony, spuszczanie powietrza, nic z tych rzeczy.
Nie było. Nic nie ruszamy.
Ja na to patrzyłem, rzeczywiście tak było, więc tak, wyszło na to, na co?
Jakie mamy wnioski? Delikatną poprawę i wyrównanie tego wykresu, jeśli chodzi o moc. Czyli tam, gdzie miał dołek, gdzie na przykład powiedzmy, że silnik miał troszeczkę więcej momentu i większe opory, Sort to zniwelował i wygładził tą linię, prawda?
Mhm.
Jeśli chodzi o newtonometry, to się od razu przekłada 1 do 1, tak?
To nawet jeżeli to jest błąd pomiaru, tak jak mówisz, no to pokazuje, że przynajmniej ten olej nie stawia większych oporów.
Ani trochę. I powiem Ci tak, w momencie, kiedy zmieniamy go po raz pierwszy, on jeszcze potrzebuje temperatury, tak jak widziałeś na maszynie. Natomiast po drugiej wymianie, kiedy wypłuczemy resztkę starego oleju i będzie ta ochrona zabezpieczona przez sorta całkowicie, czysty sort, prawdopodobnie ten wykres się zmieni i utrzyma te parametry dużo dłużej jak inny olej.
Czyli czysty, czysty sort.
Bo ja go już testuję czwarty rok w motorsporcie. Jeżdżony jest do deski motocykl, po prostu więcej powinien dawno wybuchnąć i jeszcze żadna panewka na nim nie padła. Na najpopularniejszym niestety się to zdarzało raz w roku.
Mhm. A jeździsz, można powiedzieć, takim wyżyłowanym motocyklem, tak? Bo to była do tej pory ZX-10.
Kawasaki ZX-10R, tak. Teraz mam tutaj zasponsorowane przez firmę Batkar GSX-R 1000 L7, który no, mam nadzieję, że będzie lepiej sobie radził mocowo z konkurencją, bo ja mimo tego, że miałem stary motocykl, dość wysoko mi się udawało zawsze skończyć na podium jakieś zawody.
Mhm.
No mam chrapkę na to podium cały czas.
No wleję do swojej Aprilii ten olej, no i daj mi tę czapkę.
Cieszę się. Do zera.
To ja założę.
Proszę bardzo.
Ja jestem przekonany, wy musicie się przekonać sami, zmienić na olej Sort, pojeździć na nim i myślę, tak, i myślę, że się przekonacie.
Sami się przekonać.
No to wychodzi na to, że moja Aprilia będzie, Tuareg będzie najdłużej pracującą bez żadnych problemów silnikowych, być może i mam nadzieję, Aprilią w Polsce.
Ja nie mam nadziei, ja to wiem, ale sam się przekonasz.
Dziękuję za ten, można powiedzieć, wykład.
Dzięki bardzo.
No i dobra, cięcie, bo my z Norbertem to możemy o tych olejach rozmawiać i o motorsporcie, i o motocyklach, tak, mnóstwo, tak, coś tu.
Cięcie. Tak, ja uważam, że tak. Coś z tego wybierzesz. <laughs>